Witajcie moi drodzy, z tej strony Michał. Jest to materiał poświęcony mojemu marzeniu, jakie udało mi się spełnić, czyli pokonanie pełnego dystansu maratonu. Film ten podzielę na 4 części, gdzie w każdej z nich omówię wszystkie aspekty i szczegóły, które towarzyszyły mi przez całą drogę. Zapraszam was serdecznie i od razu przepraszam, bo niektóre nagrania są lekko rozmazane, ale chyba zrozumiecie, że niestety trząsło jak biegłem. Także zapraszam serdecznie. Pierwszym podpunktem, do którego się odniosę, są treningi. Rzecz najważniejsza dla każdego, nieważne w jakim sporcie. Ciągła dominacja i trenowanie i dążenie do celu strasznie mobilizują. Tak samo było w moim przypadku. Do imprezy zwanej Nocną Ściemą przygotowywałem się poniekąd od 2 lat. Zaczynając jako niedoświadczony, zaczynałem od drobnych sprintów, jakimi były kilkusetmetrowe dystanse, powoli zwiększając ich odległość. Regularnie, systematycznie zwiększałem odległość o kilka kilometrów co 2-4 miesiące, lecz po 2 latach dzięki wielu umiejętnościom, które nabyłem, m.in. systematyczne oddychanie, regularne nawadnianie się i odpowiednie odżywianie, to po 2 latach postanowiłem zapisać się na maraton. Rok przed zapisaniem się na 42-kilometrowy bieg żyłem myślą, nie myśl o bieganiu, po prostu biegaj. Kolejnym elementem jest w zasadzie najważniejszy etap, czyli cała trasa. Trasa została podzielona na kółka. Jak widzicie na ekranie, 3 kółka to półmaratończycy, a 6 to maratończycy. Powiem wam to etapami, jak to wyglądało pokrótce w mojej głowie i u mnie i jak wyglądał czas. Pierwsze kółko było wiadomo najluźniejsze, biegłem w zasadzie przed siebie bez zbędnego nacisku czy też problemów. Wyposażony byłem w 2 żele energetyzujące. Kółko całe znałem w zasadzie z poprzedniego roku, gdzie podjąłem się półmaratonu, więc trasa była mi już w zasadzie znana. Pokonałem 7-kilometrowy dystans w 35 minut 10 sekund, co nie ukrywam, jak na 19-latka to spoko dystans. W głowie mówiłem sobie, no i jeszcze takich 5. Bez zbędnego problemu i też żadnego spożyłem łyk żelu, popijając wodą, by to wszystko rozmieszać i biegłem dalej. Nie miałem takiego jakby poczucia, że zrobiłem coś źle. Drugie kółko w zasadzie było podobizną do pierwszego. Organizm mój był przyzwyczajony od długiego czasu na 5, 10, 15 kilometrowe dystanse, dlatego również w podobnym czasie ukończyłem drugie kółko. 5 minut 2 sekundy na kilometr tempa to naprawdę dobry czas. Tym razem jednak w punkcie wolontariuszy zjadłem kostkę cukru, popijając je wodą. W głowie pojawiła się myśl, teraz dopiero zacznie się jazda, jeszcze 4 kółka przede mną. Trzecie kółko, czyli niedaleko już w zasadzie półmaraton. Biegłem dalej stałym tempem połowę kółka. Jak na moje było to super osiągnięcie, jednakże zacząłem zwalniać. Dlaczego? Otóż doszedłem do wniosku, że jeżeli wyczerpię się teraz, to moje siły nie wystarczą mi na najcięższe kilometry w całym dystansie. Postanowiłem trochę zwolnić, co dało mi chwilę oddechu, a nogi powoli zaczynały o sobie dawać znać. Trzecie kółko zakończyłem, czyli w zasadzie półmaraton. Zakończyłem z wynikiem godzina 58 minut i 2 sekundy.
Cieszyłem się na tą wieść, ponieważ moim zeszłorocznym wynikiem było 30 sekund więcej. W głowie tylko czułem poczucie dumy, radości, które zagryzałem skupieniem, by skoncentrować się nad gorszą drugą połową biegu. Myśli, jakie mi towarzyszyły, to chyba najwięcej słowa dam radę, w końcu połowa za mną. Czwarte okrążenie, powiem wam, że zaczęło mi lekko już sprawiać problemy. Zacząłem zwalniać, mięśnie zaczęły już mnie poniekąd boleć w niektórych miejscach, lecz ugryzłem się w język i mówiłem non stop sobie, nie stanę przecież w miejscu, ja nie z takich. Powiem wam, że po czwartym okrążeniu czasu już absolutnie nie liczyłem. Liczyło się tylko to, że pokonam dystans nieważne w jakim czasie. Coś przeczuwam, że zrobiłem je w około 50 minut, może 45. Co do nawadniania się i regeneracji z żelem, wszystko było absolutnie idealnie. Nie miałem poczucia zmęczenia, jeśli chodzi o złe oddychanie, ani nie odbijało mi się, jak to wielu osobom się zdarzało na trasie. Po prostu w zasadzie biegłem dalej. Piąte okrążenie moim zdaniem było najgorszym etapem w całym biegu. Za duży dystans, by się zatrzymywać co chwila, więc postanowiłem, że będę po prostu biegł swoim tempem. Fakt, że w niektórych momentach mogła mnie prześcignąć babcia z wózkiem, ale starałem się myśleć o tym, by rozkładać siły na kolejne okrążenie. W każdej chwili mogłem biec chociaż te kilkaset metrów ciągłym biegiem, jak to robiłem wcześniej, lecz po co? Chciałem dać radę pokonać dystans, a nie ścigać się z kimś. W mojej głowie była trochę pustka. Jedynie o czym myślałem to o biegu i odpowiednim użyciu żelu, aby mi go po prostu nie zabrakło. Przez chwilę zastanawiałem się, czy na chwilę nie zatrzymywać się, ale postanowiłem w głowie, że mogę szybko iść, ale nie będę się po prostu zatrzymywał. Tym myśleniem przeszedłem z 30% okrążenia, a resztę biegłem w zasadzie w truchcie. Szóste okrążenie moim zdaniem jest zawsze takim elementem dającym adrenalinę. Jak ktoś biega, zapewne wie, że ostatnie metry czy ostatnie okrążenie daje nam na myśli, żeby przyspieszyć. W moim przypadku był to etap trzeciego kilometra ostatniego kółka, gdzie jeden starszy 30-letni biegacz krzyknął do mnie: dawaj, dawaj jeszcze trochę. Zmobilizowało mnie to, dzięki czemu razem z nim biegłem w zasadzie prawie do końca. Dużym zaskoczeniem, jeżeli chodzi o samego mnie, tutaj był dla mnie ból pojawiający się w pośladkach i plecach, natomiast z nóg całkowicie znikł. Ostatnie metry, ostatnie wspieranie i krzyczenie wolontariuszy dało mi poczucie bycia docenionym i jednocześnie szanowanym. Dzięki tym myślom zacząłem przyspieszać, aż w końcu dobiegłem do upragnionej mety. Czas, w jakim pokonałem dystans na moim zegarku, pokazał liczbę 4 godzin, 45 minut i 8 sekund, a oto nagranie z końca biegu.
Biegniemy.
121. Michał Burczyk, Koszalin.
Potrzebuje pan folię?
Można prosić.
Witajcie, moi drodzy. Powiem wam, że polecam wam tego doświadczyć, tego co ja mam ukochany medal, ledwo co go widać, ale ważniejsze, że daliśmy radę. Dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali oraz tym, którzy dbali o moją formę, nie? Także dziękuję Kapiemu, który się mną opiekuje.
Robert Kociołek.
I pozdrawiam wszystkich, dziękuję wolontariuszom, dziękuję wszystkim dosłownie. Ja idę zgona leczyć, także na razie. Jak mogliście zobaczyć na przedstawionych nagraniach, byłem dosłownie pełni szczęścia i radości. Od razu po trasie przyszedł do mnie mój znajomy Kacper z Szymonem pracujący na trasie jako ratownicy. Pogratulowali mi i okryli kocem termicznym. W tym samym czasie, miejąc poczucie biegowego kaca, zadzwoniłem do rodziny o 4 w nocy, krzycząc: udało się, udało się. Było to niesamowite uczucie, a medal, jaki otrzymałem na szyi, zawsze będzie mi wspominał ten mój pierwszy cały maratonik. Następnym podpunktem, do jakiego się odniosę, są to statystyki. Podczas łącznego biegu na 42 km schudłem o prawie 3 kg. Spaliłem tego dnia i w nocy w zasadzie ponad 3200 kilokalorii. Kroków zrobiłem prawie 50 tysięcy, ale jak widzicie, wcześniej tego dnia trenowałem, więc przypuszczam, że z jakieś 38, może 40 tysięcy kroków podczas maratonu zrobiłem. Miejsce nie było dla mnie kluczem do zwycięstwa. Sam się czułem zwycięzcą, że przełamałem granicę, nad którą ludzie pracują latami. Ostatni punkt to standardowe pytanie, które zapewne usłyszę jeszcze nie raz. Czy miałem na myśli, że nie dam rady? Odpowiadam, że nie. Wiedziałem, na co się pisze, dlatego odpowiednio przygotowany od dobrego roku, a nawet i dwóch, nie miałem nawet odrobiny myśli, że nie dam rady. Czy kilometr 35 można nazwać kryzysem dla biegacza? Powiem wam szczerze mówiąc, że tego nie czułem. Dlatego, ponieważ po tym kilometrze poczułem ulgę w nogach. Jak wam mówiłem, ból przeszedł co prawda na plecy, ale mi to bardziej ułatwiło niż utrudniło bieg. Być może właśnie dlatego, że kółka były podzielone i cała trasa też była podzielona na właśnie te okrążenia, więc nie mam pojęcia, ale ostatecznie odpowiadając, nie był on dla mnie kryzysem. I ostatnie pytanie, co ci daje bieganie? Odpowiem na to jednym pełnym zdaniem. Bieganie sprawia mi nie tylko przyjemność jako hobby, ale też pomaga mi w trudnych momentach, dba o moje zdrowie i co najważniejsze, daje mi chęć życia. Dziękuję, moi drodzy, za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się oczywiście spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnij zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi newsami oraz filmikami. Dziękuję raz jeszcze. Z tej strony Michał, Maikel. Na razie.